Cześć, nazywam się Radek i oprowadzę Ciebie w przeciągu kilku minut po najważniejszych funkcjach systemu Kadromierz. Zacznijmy od widoku grafiku pracy. Zanim zaplanujemy harmonogram, pracownicy poprzez aplikację mobilną mogą zgłosić swoją dyspozycyjność. Ich dyspozycyjność jest nałożona na siatkę harmonogramu. Planując grafik pracy, możemy łatwo kopiować zmiany od innych pracowników. Dodając każdą zmianę, możemy zweryfikować, czy planowany grafik pracy spełnia już wcześniej wczytane do systemu zapotrzebowanie. Na podstawie tego wykresu możemy zobaczyć, czy w poszczególnych godzinach otwarcia sklepu stanowiska czy obsada stanowisk już jest zgodna z naszą prognozą. Klikając przycisk Sprawdź kodeks, możesz zweryfikować, czy zaplanowany przez Ciebie harmonogram jest zgodny z przepisami kodeksu pracy. Widoczna jest informacja, w jakich dniach i jaka reguła została tutaj przekroczona, dając Tobie wskazówkę, jakich powinieneś dokonać korekt. W komórce z imieniem, nazwiskiem pracownika widzimy, ile ma zaplanowanych godzin, jak i również jaki jest prognozowany koszt pracowniczy. Gdybym przełączył na widok miesięczny, dane te są wówczas zwracane w perspektywie miesiąca. Na dole natomiast w tabeli budżet widzimy dla każdego dnia, ilu jest zaplanowanych pracowników, ile jest zaplanowanych dla nich godzin, jak i również ponownie prognozowany koszt pracowniczy. Jeżeli zaplanowany przeze mnie grafik chcę opublikować, mogę wówczas kliknąć w prawym górnym rogu przycisk Publikuj, informując tym samym wszystkich pracowników, dla których utworzyłem grafik pracy, o nowo zaplanowanym harmonogramie. Jeżeli zdecyduję się w trakcie już okresu rozliczeniowego czy tygodnia dokonać pewnych korekt w tym grafiku pracy, ponownie publikując grafik pracy, powiadamiam pracowników o dokonanych rotacjach w harmonogramie. Pokazałem Tobie, jak Kadromierz usprawnia manualne planowanie grafiku pracy. Nasz system jest również uzbrojony w algorytm, który pozwala automatycznie wygenerować grafik pracy w oparciu o wcześniej zadane mu zapotrzebowanie. Jeżeli taki harmonogram chciałbym wygenerować automatycznie, wystarczy, że kliknę Generuj grafik pracy, wybiorę szablon, czyli wspomniane zapotrzebowanie, które utworzyłem w naszym systemie i kliknę dalej. Teraz w przeciągu 2 minut system przeszukuje tysiące kombinacji, żeby wygenerować najlepszy harmonogram dla Ciebie. Ok, po 2 minutach uzyskałem zaplanowany harmonogram, który jest zgodny z dyspozycją pracowników, dopasowany do przepisów kodeksu pracy oraz zadanego mu zapotrzebowania. Widzimy natomiast, że dla 3 zmian system nie znalazł odpowiedniego pracownika. Być może dlatego, że mam dużo pracowników niedostępnych w piątek czy w sobotę.
Wówczas takie zmiany pojawią się w schowku otwarte zmiany. Jest to dla nas informacja, że mam pewne luki w grafiku, który powinienem jeszcze doplanować. Jeżeli zaplanuję te zmiany, wówczas jestem pewien, że zaplanowany przeze mnie grafik spełnia moje zapotrzebowanie. I na sam koniec możemy go opublikować. Ok, przejdźmy teraz od zaplanowanego harmonogramu do tego, jak możemy zweryfikować jego wykonanie. W widoku lista obecności na osi czasu widzimy godziny wejść i wyjść pracowników w porównaniu do godzin zaplanowanych dla nich w grafiku pracy. Sam moduł rejestracji czasu pracy pozwala, abyś uruchomił naszą aplikację na tablecie i pracownik rejestrował się swoim czterocyfrowym PIN-em. Po podaniu PIN-u pracownik rozpoczyna bądź kończy swoją zmianę, bądź też rozpoczyna lub kończy swoją przerwę. W widoku listy obecności na bieżąco są zbierane godziny zarejestrowane przez pracowników, dlatego też w czasie rzeczywistym możesz weryfikować, kto w pracy jest, kto do pracy się spóźnił lub nie przyszedł zgodnie z zaplanowanym harmonogramem. Następnie na podstawie godzin zaplanowanych i godzin przepracowanych, które mamy w liście obecności, system automatycznie wygeneruje dla Ciebie ewidencję przepracowanych godzin. Możesz ustawić w systemie pewne reguły, które sprawiają, czy zostaną odcięte wczesne przyjścia, czy wyjścia po czasie pracownika, czy powinien liczyć czas pracy według spóźnień, ale jeżeli tak, to w jakim zaokrągleniu. Kadromierz na podstawie godzin przepracowanych wyliczy dla Ciebie nadgodziny 50, setki, średniotygodniowe, czy też godziny nocne. W zakładce Raporty na bieżąco bądź po danym okresie rozliczeniowym możesz weryfikować, jakie jest porównanie realizacji do Twojego planu, czy też jakie są statystyki dotyczące frekwencji Twoich pracowników bądź podział kosztów pracy na poszczególne stanowiska. Pokazałem Tobie urywek funkcjonalności, które oferuje nasz system. Jeżeli zechcesz, nasz konsultant spotka się z Tobą i podpowie, jak skonfigurować Kadromierz, aby system spełniał Twoje wymagania. Zapraszamy Ciebie do założenia darmowego konta na stronie kadromierz.pl. Cześć i mam nadzieję, że do zobaczenia.